Dzień dobry, oto rozpoczyna się kolejna seria testów na moim kanale. Tym razem na warsztat bierzemy opony Goodyear. Goodyear Vector, przepraszam, nie nauczyłem się jeszcze tej nazwy na pamięć. Vector Four Season generacji trzeciej. No, akurat tak niestety zaparkowałem, że to jest do góry nogami, ale widać. <clears throat> Opony, y, trzy z nich mają dot dwadzieścia pięć dwadzieścia cztery czwartej. Nie chce mi się sprawdzać, bo jest od wewnętrznej strony. Opony dziś założone, yy, zmierzone, mają od około sześć, sześć przecinek dziewięć do mniej więcej ośmiu milimetrów. Co ciekawe, na środku tej opony, nie wiem, czy to dobrze widać, czekajcie, postaram się to pokazać. Na środku tej opony jest takie jakby wybrzuszenie w tym miejscu. Nie? To jest bardzo płytko, to jest mniej więcej cztery milimetry grubości bieżnika zaledwie. Natomiast tutaj przy brzegach jest około sześć i dziewięć dziesiątych milimetra, tutaj w tym miejscu jest mniej więcej osiem milimetrów. No, możemy to nawet pokazać. No wiadomo, to jest prawda, profesjonalna suwmiarka. Mniej więcej osiem milimetrów. Tu jest, tu jest nieco mniej. No coś takiego, nie? A tutaj na środku właśnie to, to mnie zaskoczyło. To mnie trochę zaskoczyło, bo na środku mamy nieco ponad cztery milimetry. No tak to wygląda. No i cóż, opony w tym rozmiarze dwieście dwadzieścia pięć czterdzieści R osiemnaście. Kiedy to nagrywam, jest, jest pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Na liczniku samochodu jest trzysta siedem niespełna tysięcy kilometrów. Jeszcze nie wiem, czy reklamacja mm, poprzednich opon całorocznych, czyli Michelin CrossClimate dwa, została uznana. Opublikuję ten film później, po to, żeby nie zaszkodzić, nie zaszkodzić wynikowi reklamacji. Natomiast oczywiście z użytkowania tych opon również będę zdawał relacje raz na jakiś czas i zobaczymy, czy te spiszą się lepiej niż ich francuskie odpowiedniki. Gdybyście mieli jakieś pytania, no to oczywiście komentarze są dla Was. Zapraszam. Hej!